Rzeczywiście zostaliśmy dostrzeżeni przez kapitułę polskiego biznesu, przez kapitułę Wprost i otrzymaliśmy orła. Jest to dla nas szczególne wyróżnienie, dlatego że to jest wyróżnienie, które płynie też od przedsiębiorstw, do których dostarczamy zieloną energię. No i wyróżnienie to jest za to, że w stosunkowo krótkim czasie udało nam się pozyskać energię od 200 wieloformatowych farm fotowoltaicznych i wiatrowych, no i dostarczyć tą energię do klienta końcowego, czyli do klienta biznesowego. Pierwszy raz w historii polskiej giełdy pojawiły się ceny ujemne. Ale teraz spróbujmy troszeczkę odczarować tą elektryzującą informację. Po pierwsze, ona była na fixingu drugim, który nie jest podstawowym fixingiem dla naszej giełdy. Po drugie, ta sytuacja pojawiła się w niedzielę i trwała tylko 4 godziny. Tak czy inaczej pokazuje ona, że niskie ceny, czy też ujemne ceny mogą się pojawiać w przyszłości, szczególnie w okresach letnich na naszej giełdzie. I teraz to jest sytuacja pozornie dobra dla klientów, którzy odbierają energię, no bo mogą ją kupować w cenie niskiej, a nawet w cenie ujemnej, czyli ktoś dopłaca im za zużywanie. Wytwórcy mogą zabezpieczyć cenę swojej energii, sprzedając ją po prostu w cenie stałej. Zachęcamy tych, którzy są jeszcze na cenie zmiennej, żeby się przenieśli na cenę stałą i w ten sposób sprzedawali energię, dlatego że mają wtedy pewność przychodu. Przyszłość, jakby na to nie patrzeć, wygląda zielono i wygląda bardzo dobrze. Rynek się rozwija. Do 2040 roku znacznie ograniczymy w miksie energetycznym udział węgla i gazu. W związku z tym ten rynek, można powiedzieć, musi się rozwijać.